Oficjalnie witamy na otwarciu wystawy grafik Jestem silna, bo Marty Frej, która również dzisiaj jest z nami.
Dzień dobry. Dziękuję bardzo za zaproszenie i za to, że mogę przyjechać i poznać miasto, w którym nigdy wcześniej nie byłam. Opowiem chwilkę o... Jeżeli będę mówić bardzo długo, to mnie dajcie sygnał, że już macie dosyć, bo ja bardzo dużo mam do powiedzenia na temat tego projektu, a jestem straszną gadułą, więc po prostu znak, tak, jakikolwiek, żebym była w stanie go zaobserwować. <laughs> Tak? I kilka lat temu zadałam Polkom, kobietom w internecie pytanie, czy prośbę, zaproszenie do tego projektu. Poprosiłam, żeby dokończyły zdanie „Jestem silna, bo” i wysłały mi swoje zdjęcie. W ciągu tygodnia dostałam 2000 maili, więc <laughs> no, możecie sobie wyobrazić, jak bardzo duże było moje zaskoczenie. Do tej pory mam długą przerwę w tej chwili, ale narysowałam około 80-90 portretów, cała reszta na tym mailu cały czas jest, tyka, krzyczy, szeleści, szemrze, szepcze. I cały czas mam świadomość, że mam co robić do końca życia. Jak będę rysować dalej, to będę dostawać kolejne maile i to się... No i jest co robić. Dlaczego to zrobiłam? Ja mam wrażenie, że jesteśmy w takim, żyjemy trochę w kulcie silnego człowieka. Ja zawsze chciałam być silnym człowiekiem, natomiast szczerze powiem, nie wiedziałam do końca, co to znaczy. Mam wrażenie, że miałam bardzo sprzeczne sygnały. Czułam, że wymaga się tego ode mnie, ale z drugiej strony miałam wrażenie, że czasami trochę nie mogę się połapać w tym, czego się ode mnie wymaga. Kult siły fizycznej, pomieszany z siłą psychiczną. Dlatego postanowiłam zapytać najpierw na warsztatach osoby, poprosić, żeby wyobraziły sobie silnego człowieka i go opisały. Na moje warsztaty przychodziły głównie kobiety, w 99%. I na warsztatach przez jakiś czas prosiłam, żeby wykonały takie zadanie, zamknęły oczy i zwizualizowały sobie silnego człowieka. Jak jest ubrany, co ma w dłoni, co jest za nim, co jest obok niego. I potem mi go opisały. I okazało się, że Również 90 kilka procent kobiet wyobrażało sobie mężczyznę. To było kilka lat temu. Zaczęłam się zastanawiać, dlaczego. Bo przyznam szczerze, że znam bardzo wiele kobiet, które uważam za silne. Znam wiele kobiet, które mi bardzo imponują i które uważam, że radzą sobie w takich sytuacjach, w których ja bym sobie nie poradziła i wielu mężczyzn też sobie nie radzi. Nigdy żadna z kobiet nie wyobraziła sobie siebie. I zaczęłam zastanawiać się, czy przypadkiem z naszą definicją siły nie jest to problem, ta definicja siły. I myślę sobie, zwłaszcza tak kilka lat temu, bo to się już trochę zmienia, myślę sobie, że właśnie o sile, o definicji siły jest ten projekt. Dzięki tym 2000 maili bardzo zmieniłam swoje postrzeganie siły, dowiedziałam się o niej dużo. Nie mam jasnej, prostej, jednej definicji, ale dowiedziałam się kilku rzeczy o naturze siły. Po pierwsze, siła nie jest funkcją stałą, nie jest wartością stałą. Nikt z nas nie jest permanentnie cały czas silny i nie musi. To jest fikcja. Po drugie, nie da się porównywać siły. I teraz przykład z mojego maila, prawdziwy. Jestem silna, bo wstałam rano z łóżka. Pisze kobieta, która choruje na depresję i dla której wstanie z łóżka jest ogromnym, ogromnym sukcesem. Kolejny mail. Jestem silna, bo zdobyłam trzeci ośmiotysięcznik. Czy my będziemy tę siłę porównywać? Będziemy je oceniać? Będziemy wartościować te kobiety? Będziemy w jakikolwiek sposób je zestawiać ze sobą? No możemy, tylko po co? Jeżeli będziemy to robić, będziemy sobie robić krzywdę przede wszystkim. I dowiedziałam się, że siłę możemy szukać tylko same i sami w sobie. Nikt nie może jej nam dać. Jeżeli ktoś przyjdzie i powie, a teraz wiesz, dam ci siłę, uciekajcie. Jeżeli w to wierzycie, <laughs> tym bardziej uciekajcie. I to ćwiczenie, to dokończenie zdania jestem silna, bo nie uczyni nas silnymi. Nie zmieni naszego życia. Ale jest taką prostą mantrą, łatwym ćwiczeniem, które możemy wykonywać raz na jakiś czas, po to, żeby poszukać w sobie czegoś, co możemy złapać za ogonek Cień nadziei, cień czegoś pozytywnego, żeby poszukać czegoś, co możemy potem, co nam być może pomoże przeżyć trudny dzień. Mówiłam, że miałam długą przerwę w rysowaniu tych portretów, która trwa z małymi przerwami do dzisiaj, ponieważ przerosło mnie to. Dostałam ponad 2000 maili nie tylko z dokończeniem zdania, ale również z całymi opowieściami. I to mocno zmieniło moje życie. Ponieważ okazało się, że ponad 30% tych opowieści dotyczy przemocy domowej. I to było dla mnie, no to było coś, z czym trudno sobie poradzić, ponieważ do tego momentu wydawało mi się, że przemoc domowa to jest coś, co nie dotyczy mnie, ani nie dotyczy nikogo, kogo znam. A teraz, kiedy zajęłam się tym tematem, kiedy uświadomiłam sobie, jak jest częsta, jak jest jej dużo, jak jest powszechna, zdałam sobie sprawę, że to, że myślałam, że nie spotkałam nikogo, kto nie doświadcza przemocy domowej, jest tylko moim pobożnym życzeniem. Może nie chciałam tego dostrzec, może nie miałam narzędzi, może nie umiałam się z tym zmierzyć. Ponad 30% w mailach ekspertki, eksperci mówią, że w życiu codziennym, w realnym życiu jest jeszcze więcej przemocy domowej. Ta przemoc domowa przybiera bardzo, przemoc w ogóle przybiera bardzo różne formy i przemoc fizyczna jest dość łatwa do poczucia. Łatwo można ją poczuć, kiedy ktoś nas kopie, policzkuje, szarpie, pcha, uderza. Gorzej z przemocą psychiczną, której możemy długo, długo nie czuć, a ona robi złą robotę, ona nas zmienia. Ona nas wpycha w coraz większą niemoc, w coraz większe osamotnienie, coraz większą alienację. I ten projekt spowodował, że ja bardzo w tej chwili mocno postanowiłam zająć się właśnie tematem przemocy i tego, żebyśmy ją Uczyli się razem wszyscy rozpoznawać, ponieważ mam teorię, że wszyscy i wszystkie jesteśmy od czasu do czasu przemocowi i przemocowe. To jest różnego rodzaju przemoc, czasami malutka, czasami drobna, czasami większa, ale dla mnie to jest mój pierwszy krok na drodze do pracy z przemocą, to przyznanie się, że ja bywam przemocowa. I to jest dla mnie taka najważniejsza rzecz z tego projektu, która dała mi trochę kierunek w przyszłość. Tym się chcę zajmować, o tym chcę się uczyć, o tym chcę robić warsztaty, o tym chcę rozmawiać z wami. Wracając jeszcze do tego projektu, to zaproszenie do projektu wystosowałam przed agresją Rosji na Ukrainę. I to chyba widać. Tutaj nie ma Ukrainek w zasadzie, które teraz są i Ukraińców, którzy są teraz częścią naszego społeczeństwa. Teraz zrobiłam taką ukraińską formę tego projektu w Gdyni. Pracowałam z ukraińskimi kobietami, które też kończyły to zdanie i większość z nich nie chciała pokazać swojej twarzy. Myślę, że jest to dla nas sygnał. Te kobiety nie czują się bezpiecznie. Pojawiają się wyrazy, których ja bym nie użyła i których nie należy używać. Na przykład transseksualistka. Jest to słowo, którego w tej chwili nie należy używać, bo jest uważane za obraźliwe dla osób trans, ale uznałam, że jeżeli ktoś mówi tak o sobie sam czy sama, to ma prawo tak powiedzieć. Podobnie jak nie mówi się w tej chwili samotna matka do matki samodzielnej <laughs> czy ojca samodzielnego, ale jeżeli dana osoba tak mówi o sobie, ja to akceptuję. Ja się zwracam do każdej osoby tak, jak sobie tego życzy, mimo że jestem gorącą zwolenniczką żeńskich końcówek. <laughs> I jeszcze tutaj jeden był jakiś wyraz, który budził też często sprzeciw, ale teraz mi chyba wyleciał z głowy, co to było jeszcze. No w każdym razie, jeżeli coś was ugryzie albo coś was gdzieś tam, no to ja myślę, że osoby, które tak się czują, czy tak się nazywają, mają prawo tak się nazywać i tak się czuć. I ja tego absolutnie nie korygowałam i nie zmieniałam.
W tym projekcie pojawili się również mężczyźni, którzy, osoby trans i osoby niebinarne pojawiły się od razu, same, nie potrzebowały ode mnie zaproszenia, bo ja wystosowałam zaproszenie dla kobiet, ponieważ zastanowiło mnie, dlaczego to kobiety widzą mężczyzn jako silnych. Ale osoby niebinarne, osoby trans pojawiły się same, natomiast mężczyźni się upomnieli o to, ponieważ uznali, że żeńskie końcówki jednak nie są zaproszeniem dla nich, więc poprosili i narysowałam kilku mężczyzn. Jest ich dużo, dużo mniej niż kobiet, ale kilku narysowałam i nie mam nic przeciwko temu, żeby również w mniejszości się <laughs> pojawiali w tym projekcie. <laughs> No i co jeszcze? Bardzo zapraszam Was, żebyście czytały, czytali, zderzali się z tą siłą, która czasami bierze się, znaczy najczęściej ta siła bierze się z trudnych przeżyć. Myślę, że to jest taka pozytywna rzecz, która w tym projekcie się wyłoniła. No, że te trudne, bardzo trudne czasami momenty dla tych osób, które już to przeszły i które sobie z tym poradziły, są w tej chwili źródłem siły. Często dla tych osób tutaj formy dyskryminacji są źródłem siły, ponieważ no niestety tak to jest, że wtedy ta siła jest najbardziej potrzebna, żeby funkcjonować. Często walka o równość, walka o właśnie o słabsze osoby też daje siłę. Ja bardzo zapraszam do tego, żeby dokończyć to zdanie, żeby poszerzać jak najbardziej definicję słowa siła. Można ją stosować wymiennie ze słowem moc. Zauważyłam, słyszę często od kobiet, że one wolą słowo moc niż siła, bo siła im wydaje się bardziej związana z siłą fizyczną i łatwiej im z mocą. Dla mnie to są słowa wymienne. Czy jestem mocna, czy jestem silna. Jak to nazwę? Nie ma znaczenia dla mnie, jak to nazwę. Grunt, że to czuję i że jestem tego świadoma, albo przynajmniej próbuję szukać źródeł takiego poczucia. Dziękuję bardzo. Jeżeli macie Państwo jakieś pytania wszelkie, to odpowiem. Odpowiadam na wszystkie pytania. A jeżeli nie, to oglądajcie i korzystajcie.
Dziękujemy bardzo za wyczerpującą odpowiedź, za przybycie. My też mamy tutaj taką pamiątkę z naszego regionu, ponieważ my tutaj znajdujemy się w regionie Pałuk. I też nawiązując do gadżetów, które macie w waszym sklepie, to też taką przypinkę podarujemy. Tutaj jest kwiat, który nawiązuje do, który jest, znajduje się w piekielnicy. To jest część właśnie pałuckiego stroju. A tutaj Państwo, dla Państwa to oczywiście zapraszamy do oglądania wystawy, do refleksji. Może dzisiaj na pewno takie znajdą Państwa. I pamiętajmy, że jesteśmy tutaj po to, żeby też rozmawiać, żeby wymieniać się tymi refleksjami i też może, żeby zapisać coś na kartce.